Jego brawami gromkimi.
Hej, Domi, Kuba! Ostatni mecz, dla was! Krzysiu!
Na boisku C pada bramka. Arka Gdynia prowadzi jeden do zera z drużyną Banika Ostrawa. A na boisku A Akademia F C Wrocław prowadzi jeden do zera z drużyną Korony Kielce.
Michał, Igor, Michał. Jedź, Bartek, jedź, Bartek, jedź, Bartek. Tak. Dawaj, nie raz, nie raz. Dawaj, dawaj, Krzysiu. Głowa do góry. Krzysiu, głowa do góry. Kuba, weź na siebie, Kuba.
Pada bramka dla Jagiellonii i wynik jeden do zera, panie sędzio? jeden do zera dla Jagi. Na trybuny przy dźwiękach bębna kibica F C Wrocław zmierza z trybun do centrum w Houston pan burmistrz Jacek Lerek, radny Sławomir Szczepaniak i zastępca burmistrza pan Kazimierz Gizicki.
Panowie, chodźmy tam już trochę
I na Marakanie B wyrównanie. Wisła Jagiellonia jeden do jednego.
Dominik! Dawaj, Bartek! Teraz! Wyskocz go! Popatrz! Spokojnie, Dominik! Ej, Maksiu! Następnego nie ma na razie, tak spokojnie.
Na stadionie B w dalszym ciągu wynik jeden do jednego w meczu Jagiellonii z Wisłą Kraków. A na boisku C Arka Gdynia prowadzi dwa do zera z Banikiem Ostrawa. Na boisku A natomiast Korona Kielce gra swój mecz z Akademią F C Wrocław. I tutaj jeszcze chwilkę temu był wynik jeden do zera dla Akademii. I w dalszym ciągu taki mamy wynik na boisku A. I właśnie padła druga bramka. Akademia F C Wrocław dwa, Korona Kielce zero. Trzeba tutaj przypomnieć, że zespół Akademii F C Wrocław to tegoroczny triumfator turnieju z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku.
A ja z nagrodą za doping zmierzam tutaj do grupy krakowskiej, kibiców krakowskiej Wisły, którzy w małej liczbie, ale bardzo głośno i z poświęceniem dopingują swoją drużynę. Jeszcze wykrzeszycie z siebie coś?
Igor!
Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Jazda, jazda! Biała gwiazda! Jazda, jazda, jazda! Biała gwiazda! Do boju, do boju, do boju, Wisełka! Do boju, do boju, do boju, Wisełka!
I nagroda dla kibicek krakowskiej Wisły. I zakończył się mecz na Marakanie A. Akademia F C pokonała Koronę Kielce dwa do zera było, kiedy byłem tam ostatni raz. I chyba taki wynik został.
Przy normalnych zasadach wygraliśmy turniej.
No ale co? Ja nie...
I na stadionie C pada... Nie, nie pada. Sędzia gwizdże faul. I rzut wolny dla drużyny Banika Ostrawa. W dalszym ciągu utrzymuje się tutaj wynik, wynik jeden do zera.
Na boisku C wynik jeden do zera dla żółto-niebieskich, a na boisku B remis jeden do jednego w meczu Wisły Kraków z Jagiellonią Białystok.
Ej! Ej! Ej, ja nie Roberty.
Proszę Państwa, sprostowanie na Marakanie C, wynik dwa do zera dla Na Marakanie B pada bramka dla Wisły Kraków. Kraków dwa, Białystok jeden. I na Marakanie B zakończył się mecz, w którym Wisła Kraków pokonała Jagiellonię Białystok dwa do jednego.